Hej, witamy w Wrong Way. To jest CyklonEbike Vector Extreme. Zaraz wam powiem więcej na ten temat. Wrong Way. Jest z nami oczywiście też Marek. Zawsze miło, miło go widzieć. Vector to jest y, najlżejszy z wszystkich e-bike'ów, które są w CyklonEbike.
W wersji Extreme, czyli najmocniejsza wersja naszego najmniejszego e-bike'a.
Mamy tutaj silnik e, M X U S trzy K Turbo przewinięty przez Was. E, Pakiet, jaki tutaj jest pakiet?
Tak. Tu akurat jest pakiet szesnaście S dziesięć P, czyli takie wypośrodkowane między wysokimi osiągami a zasięgiem.
Mhm. I muszę Wam powiedzieć, że to już naprawdę w tej wersji Vectora naprawdę już jest niezły kop, fajnie się nim jeździ. Jeżeli miałbym wybierać spośród Vectorów dla siebie, to na pewno bym poszedł z konfiguracją Extreme. Nie ma tutaj soft start, tylko od razu ciśnie. Jest to naprawdę fajna jazda. Jest właśnie na sterowniku Sabvoton, który zapewnia, zapewnia właśnie tą moc. Ile mamy tutaj amperów? Amperów?
sześćdziesiąt, jest to sterownik Sabvoton Mini, który fabrycznie ma czterdzieści pięć amperów.
Mhm.
Jest to sterownik odblokowany i moc tego sterownika na chwilę obecną to sześćdziesiąt amperów.
I w tym momencie byłby normalnie klip, gdzie rozmawiamy o wszystkich szczegółach tego e-bike'a, ale niestety to się nie nagrało. Więc powiem Wam o tym wszystkim na spokojnie w domu przy mikrofonie. Różnica między Vectorem Monster a Vectorem Extreme jest naprawdę spora. Tutaj mamy maksymalnie cztery tysiące czterysta watów w piku, ale samo dochodzenie do tej mocy jest zupełnie inne. Przez właśnie brak soft startu od razu wręcz nam idzie ten e-bike na koło. W tym konkretnym egzemplarzu akurat nie ma systemu P A S, ale jest też możliwość jego wbudowania. Ten e-bike waży też tylko jakieś czterdzieści kilogramów, wobec tego jest naprawdę lekki, zwinny, fajnie się nim skacze i wspomaganie napędu elektrycznego pedałami na pewno też dodaje do zasięgu. W trybie do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę bez wspomagania można dojechać nawet do stu dwudziestu kilometrów. Pakiet to sześćdziesiąt woltów trzydzieści amperogodzin, bardzo podobnie jak na przykład w skuterze Super Soco albo w skuterach New, czyli jeden przecinek osiem kilowatogodziny. Standardowo jest też ośmioamperowa ładowarka, która sprawia, że można naładować tego e-bike'a w jakieś trzy cztery godziny. Tak jak widzicie, jest też stacyjka, system lokalizacji G P S, po prawej widać też woltomierz, który z kolei lepiej będzie widać za chwilę w innym klipie.
E, w- Koła są dwudziestoczterocalowe, zawieszenie to klasycznie D N M modyfikowany przez CyklonEbike. To jest tu jeszcze widać fajnie te hubsinki. Ogólnie Vector to jest bardzo lekki e-bike na swoją moc i myślę, że naprawdę fajnie nadaje się do lasu, na off-road. Jest lekki, można nim skakać, po schodach jechać, bo obręcze na pewno bardzo dużo wytrzymają i widać teraz ten nowy, fajny wyświetlacz w Vectorze. Masz też do wyboru dwa rodzaje kół, dwadzieścia cztery albo dwadzieścia sześć cali.
W tym wypadku, jak widzicie, mamy tarcze pływające. Są to tarcze firmy X L C, czyli od sprzętu, który używamy najczęściej. I w tym modelu także po raz pierwszy, no jak widzieliście w poprzednim, w Monsterze były tylko mijania. Tu jest stopień mijania, pokazuję.
I są bardzo dobrze widoczne.
Tak, do tego mamy standardowo alarm ze światełkiem, jako trzecie światło. No, mamy trzy tryby prędkości, jeden, dwa, trzy. Pierwsze ograniczenie w tym wypadku do piętnastu na godzinę, druga połowa mocy i pełna moc. Port U S B, szybki port ładowania, pilot w zestawie standardowo do alarmu. Jak widzicie, Vector jest w kolorze szarym, ma szarą okleinę i tutaj skupiliśmy się nie tylko na ramie, ale także daliśmy szprychy w kolorze szarym, które są malowane proszkowo.
Niestety dzisiaj nie pokażemy Wam aż tak dużo ekstremalnej jazdy w terenie, ponieważ ten e-bike będzie zaraz odbierany, ale za to pokażę Wam, co się jeszcze dzieje w pracowni CyklonEbike. Będzie też nowa rama, która nawet jeszcze nie ma nazwy, i parę innych ciekawostek. A teraz przejdźmy do hamulców.
Moi drodzy, dlaczego nie stosujemy tarcz hamulcowych Shimano w technologii I C E, czyli te wszystkie X-Teki i tak dalej. W każdym razie ta tarcza wygląda po kilku hamowaniach e-bike'iem, to jest sto sześćdziesiąt, cała poprzepalona, przy hamowaniu z siedemdziesięciu na godzinę. Tarcza uległa fadingowi, czyli się powykrzywiała, popaliła. Tarcze hamulcowe Shimano są dobre do rowerów, do rowerów downhillowych, do rowerów normalnych, X C i tak dalej. Do e-bike'ów, które, które ważą pięćdziesiąt kilogramów i więcej, nawet czterdzieści, totalnie się nie sprawdzają. Znaczy są po prostu niebezpieczne przy wyższych prędkościach. Dlatego wszystkie tarcze, jakie stosujemy, zaczynamy od dwustu milimetrów, od dwustu trzech, tak? No i w zależności tak naprawdę od, od tego, jaki jest e-bike, dajemy różne, różne tarcze. Standardowo do Vectorów, do wersji Light, Monster, Monster Plus dajemy zwykłe tarcze dwieście trzy milimetry, firmy Tektro najczęściej. I są to takie zwykłe tarcze. Są to grube tarcze, jak zobaczycie, porównacie z tarczami Shimano i tak dalej, są troszeczkę grubsze. W wersji Extreme dajemy tarcze pływające.
Dajemy tarcze pływające, które mają to do siebie, że w momencie, kiedy się nagrzeją, to to ciepło nie oddają na boki, tylko w te zatrzaski. Tak? Rozszerzają się po prostu w stronę pająka. W momencie, kiedy tarcza nam się nagrzewa, powierzchnia metalu się rozszerza. W momencie, kiedy mamy tarczę typu Shimano, no, na przykład taką, tak, no to to nie jest, to nie jest tarcza pływająca, więc, tylko to są mm, nity, więc tarcza zaczyna nam się wykrzywiać. Jak się nam tarcza wykrzywia, to yy, obciera nam na przykład o klocki hamulcowe, klocki się zużywają szybciej, e, zaczynam na e-bike hamować jakoś dziwnie i tak dalej. Tarcza pojedyncza, tak to wygląda, tak? A teraz tarcza wentylowana. Jest to tarcza po prostu podwójna, tak jak w samochodzie. Jaka jest różnica? Tarczy podwójnej nie włożymy do zacisków hamulcowych Shimano, nawet do wersji Z, Saint i tak dalej. Nie, nie, po prostu ta tarcza nie wejdzie, ponieważ ten zacisk jest za słaby. Znaczy, ten zacisk jest za wąski. Jedyne zaciski, które fabrycznie obsługują tarcze wentylowane, są to najwyższa wersja zacisków Tektro. E, warto dodać również, że wersja, e, wersja zacisków e, Tektro Auriga Twin, czyli podwójny hamulec z przodu, fabrycznie nie obsługuje tej tarczy hamulcowej wentylowanej, ale i na to mamy swój sposób. I zakupując u nas e-bike'a z podwójnym hamulcem z przodu, jest możliwość zamontowania tarczy wentylowanej Hope'a. To, że jest to najwyższy model ha- tarczy hamulcowej na świecie, pewnie już dawno wiecie.
Wkrótce w CyklonEbike będzie też nowa rama. Teraz widzicie ramę prototypową, która jest projektowana przez Marka. Teraz widzicie parę renderów. Przede wszystkim do freeride'u i z wzmocnionym podsiodłem. Będzie można też zastosować różne supporty, na przykład Octalink, Pressfit czy Kwadrat. Wszystko jest wymienne. Będzie to rama do freeride'u, ma mieć zasięg do dwustu kilometrów, też z Q S M dwieście pięć. Jak na razie widzicie wersję spawaną po prostu na miejscu, a potem CyklonEbike zleci produkowanie tej ramy polskiej firmie.
Będzie wzmocnione mocowanie wahacza. Jak widzicie, mamy tutaj piękny ścieg Tigomatem z jednej i z drugiej strony.
Więc to jest CyklonEbike Vector Extreme. Według mnie najlepsza, najfajniejsza konfiguracja tego e-bike'a. Jeżeli nadal tu jesteś, to lajkuj to wideo, subskrybuj. Widzimy się w następnym odcinku.